Animacja na temat fal radiowych w postaci grafiki komputerowej. Audio wstęp. Pojawia się stare radio w postaci skrzynki z pokrętłami i umocowaną na górze anteną z kolistych drutów. Do radia zbliża się dłoń i przekręca pokrętło. Do anteny płynie falista linia oznaczająca fale radiowe. Pojawia się dłoń trzymająca metalową kulkę. Kulka oznacza przewodnik. Każdy materiał, który ma wolne elektrony, jest przewodnikiem elektrycznym. Dłoń podrzuca kulkę. Pojawia się schemat pierwszy. To niebieska plansza. Na niej kilka rzędów pomarańczowych kół. Oznaczają one atomy. W środkowej części pomarańczowych kół są białe koła. Obszar pomarańczowy to powłoki elektronowe. Obszar biały to jądro. W jądrze jest kilka czarnych krzyżyków. To protony z dodatnim ładunkiem. W powłoce są czarne kreski. To elektrony z ujemnym ładunkiem. Elektrony krążą wokół jądra. Na niebieskim tle pomiędzy atomami są czarne kreski. To wolne elektrony. Prąd elektryczny to jest ruch wolnych elektronów pomiędzy atomami w jednym kierunku. Na kolejnej planszy pojawia się metalowa kulka. Wokół kulki, czyli przewodnika, pulsują pomarańczowe okręgi pola elektrycznego i magnetycznego. Za każdym razem, gdy płynie prąd, powstaje pole magnetyczne, prostopadłe do płynącego prądu. Schemat drugi. Metalowa kula przewodnika emituje falę. Pomarańczowa fala w kształcie sinusoidy jest opisana jako pole elektryczne. Niebieska fala w kształcie sinusoidy jako pole magnetyczne. Schemat ukazuje, jak przewodnik wysyła falę przez pole elektryczne, której towarzyszy fala w polu magnetycznym. W ten sposób powstaje fala elektromagnetyczna. Schemat trzeci wyjaśnia, czym jest długość fali. Pojawia się biała pozioma linia. Jest to oś wykresu. Na osi pojawia się pomarańczowa fala, która porusza się od lewej do prawej. Ma kształt sinusoidy. Oś przechodzi przez środek fali. Oznacza to, że dokładnie taki sam kształt fali jest nad osią i pod osią. Punkt, w którym fala sięga najwyżej nad osią, nazywamy grzbietem. Punkt, w którym jest najniżej, doliną. Długość fali to odległość, jaką fala pokonuje w czasie jednego okresu. Okres jest czasem trwania jednego drgania, od doliny do doliny, od grzbietu do grzbietu. Bywa nazywany też cyklem.
Schemat czwarty informuje, że długość fal liczymy w centymetrach, metrach i kilometrach. Te różnice ilustruje pojawienie się mrówki oraz samolotu. Na schemacie pojawia się krajobraz miasta. Nad nim porusza się pomarańczowa fala. Stopniowo zmienia długość, wypłaszcza się. Fale radiowe mogą mieć różną długość. Schemat piąty dotyczy tematu częstotliwości fali radiowej. Na szarym tle pojawia się dłoń ze stoperem, ciemnoszara fala radiowa i pozioma biała oś wykresu. Na wykresie pojawia się pionowy, pomarańczowy pas. Zaznacza on na fali odcinek jednego cyklu. Częstotliwość to liczba cykli, które zachodzą w ciągu sekundy. Jednostką miary częstotliwości jest hertz. Oznacza się ją skrótem Hz. 1 Hz to jeden cykl na sekundę. Graficznie przedstawiono to tak, że im wyższa częstotliwość, tym bardziej ściśnięta jest fala. Animacja ukazuje, jak zmienia się wygląd fali od 1 do 9 cykli na sekundę i odwrotnie. Fala ścieśnia się i rozpręża jak sprężyna. Niskie częstotliwości fal radiowych to od 300 kHz do 3 MHz. Wysokie częstotliwości to od 30 MHz do 300 MHz. Schemat piąty ukazuje, czym jest amplituda. Mamy białą, poziomą linię osi. Na niej przebiega pomarańczowa fala. Oś oznacza tutaj tak zwane położenie równowagi. Amplituda to odległość od grzbietu fali do osi. Różne fale radiowe mają różne amplitudy. Schemat szósty dotyczy różnych sposobów rozprzestrzeniania się fal radiowych. Pojawia się dłoń ze smartfonem. Telefon komórkowy podczas komunikacji używa fal radiowych. Schemat ukazuje półkoliste linie fal radiowych emitowanych przez smartfon. Natrafiają one na różne przeszkody. Przenikają przez roślinę w doniczce. Odbijają się przy ścianie budynku. Przy obudowie lodówki znikają, nie wnikają do niej w ogóle. Dzieje się tak, bo metalowe pojemniki ekranują, zabezpieczają przed polem elektromagnetycznym. Schemat siódmy przedstawia sposób funkcjonowania fal radiowych w jonosferze. Na dole znajduje się półkolisty zarys powierzchni Ziemi. Stoi na nim wieża z nadajnikiem fal radiowych. Nad ziemią szare półkoliste pasy ukazują różne warstwy jonosfery. Jest to zjonizowana warstwa atmosfery. Znajduje się na wysokości od 50 km do 1000 km.
Poszczególne warstwy jonosfery w różny sposób odbijają fale o określonej długości. Im mniejsza długość fali, tym większa energia. Sposób odbijania fal przez poszczególne warstwy jonosfery zależy też od pory doby oraz pór roku. Sposób odbijania fal radiowych wpływa na ich rozchodzenie się w atmosferze. Nadajnik emituje fale radiowe różnej długości, które odbijają się od poszczególnych warstw jonosfery, wracają na powierzchnię Ziemi, odbijają się od niej i znów odbijają się od jonosfery. W ten sposób fala porusza się wokół Ziemi. Umożliwia to komunikację na duże odległości za pomocą fal radiowych. Jedna z fal jest bardzo szybka i stroma. Przebija się ona przez jonosferę. Jest to fala ultrakrótka. Schemat ósmy pokazuje, w jaki sposób fale akustyczne są zamieniane na fale radiowe. Ukazano schematyczne pomieszczenie z konsolą oraz dwoma urządzeniami w postaci białych skrzynek. Konsola to blat, tablica z elementami sterującymi. To generator fal radiowych oraz modulator. Są one połączone z wieżą nadajnika, widoczną przez okno pomieszczenia. Emituje ona tak zwaną falę nośną. Ma ona niezmienną częstotliwość. Na schemacie pojawia się kobieta śpiewająca do mikrofonu połączonego kablem z modulatorem. Sygnał dźwiękowy trafia do modulatora. Urządzenie to zamienia fale akustyczne na elektromagnetyczne i zapisuje informacje o dźwięku w falach radiowych za pomocą tzw. modulacji. Trafia ona do generatora. To urządzenie, które na podstawie informacji z modulatora wytwarza odpowiednią falę radiową i nakłada ją na falę nośną. Schemat dziewiąty przedstawia sposoby kodowania fal radiowych. Jest to proces zapisywania informacji w fali radiowej. Dzieje się to na dwa sposoby, czyli poprzez modulację amplitudy i modulację częstotliwości. Modulacja amplitudy, oznaczana skrótem AM, polega na tym, że informację koduje zmieniająca się wysokość fali. Modulacja częstotliwości, w skrócie FM, polega na tym, że informację koduje zmieniająca się częstotliwość fali. Graficznie jest to przedstawione poprzez pomarańczowe fale. Przy modulacji amplitudy fala raz wypłaszcza się, a potem znowu robi się bardziej stroma. Przy modulacji częstotliwości graficznie fala jest raz bardziej ściśnięta, raz bardziej rozprężona.
Schemat 10 przedstawia wieżę nadajnika. Wysyła ona pomarańczowe fale z informacjami zakodowanymi w AM i FM. Trafiają one do bloku mieszkalnego, a w nim do odbiornika w mieszkaniu, czyli radia. Radio emituje fale akustyczne. Dzieje się tak, bo w radiu jest urządzenie będące odwrotnością modulatora. Potrafi ono odczytać informacje zakodowane w fali radiowej i przetworzyć je na fale akustyczne. Wydobywają się one za pomocą drgań głośnika. Osoba siedząca przy radiu może więc słuchać głosu lub innych dźwięków.